Respire profondément. Inspire, expire. Inspire, expire. Si la ville était un animal, ce serait quoi?
Kameleonem.
C11, C10.
Imagine que la ville est un être humain, quel serait son sexe?
Myślę, że to kobieta.
Bardzo to jest takie paraliżujące uczucie, lęk. Ponieważ mi często towarzyszy, to właśnie jest przykro.
Ściągamy, mamo, ściągamy majteczki. I potem sikamy do białej miseczki, tak?
Tak.
Dobra.
Człowiek jest taki malutki przy tym wszystkim, jak mróweczka. I wszystko trzeba odrzucić. <clears throat> I własne ja, i własny czas, i własne plany.
Tu pełno duchów jest. Wszędzie jak się tu chodzi, to wszędzie ich się mija.